Słuchajcie, taka szybka wstaweczka, kolejny konkurs dla was do wygrania, pięć skrzynek z premiksami, takie premiksy, jakie robiłem filmik, który macie link w opisie. Macie pięć premiksów od Elite Lab z Shakes of Vape, no i fajnie, nie? Macie pięć skrzynek do wygrania, czyli pięć osób wygra, a musicie zrobić tyle, żeby ten film, który macie w opisie, mój, który zrobiłem, zrecenzowałem te premiksy, udostępnić na Facebooku jako publiczny. Jako publiczny. To jest numer jeden. Numer dwa. Stagować tego posta też tagami, które są podane w opisie i polubić fanpage, który też macie w opisie, więc zapraszam was na dół. No i tyle. Mamy miesiąc czasu, więc y, macie miesiąc, żeby y, to robić i no, no zapraszam. Pięć osób, pięć skrzynek, wszystko dla was. Siemano, z tej strony Whistler, to jest kanał o e-papierosach, liquidach, premiksach i rzeczach ulatniających się w chmurze. Dzisiaj zaprezentuję wam kolejny sprzęcik od GeekVape'a, takiego oto boksa. Zajebisty, pewnie już go skądś znacie albo kojarzycie z wyglądu. Taki fajny design i wszystko, ale za chwilę sobie to odpakujemy na dole i zobaczycie, jak to wygląda od początku i zaraz wracamy do testu, więc... Dobra, słuchajcie, tak prezentuje się pudełeczko Aegisa X właśnie od frontu. Tutaj macie boczek, czyli wiecie, no nic tutaj takiego ciekawego, boczek, boczek, oczywiście tył, na tyle macie podane wszystko, co tutaj jest w środku. Dobra, otwieramy naszą paczkę z boksem. No i sprawdzimy, co jest w środeczku. Dobra, tak ładnie, żeby tutaj nie uszkodzić za bardzo. No dalej, dalej, dalej. No pięknie, pięknie schodzi. Dobra, folii już nie potrzebujemy. Mamy same pudełeczko z takim ładnym, srebrzącym się tutaj logiem. No teraz jak to otworzyć? Oczywiście po staremu, stary trik, wysuwanie takie fajne tutaj. Mamy na środku nasz logo, nasze GeekVape'a. No i tutaj takie tasiemki zabezpieczające, które będziemy musieli przeciąć, bo oczywiście nie damy rady tego wyjąć. Ściągamy górę. No i tak się prezentuje nasz boksik. No dalej, a kurde, no pięknie, ej. Tak się prezentuje box po wyjęciu od razu z opakowania. To jest akurat kolor fade, tu taka imitacja skóry, wszystko takie gumowe. Macie tutaj taki duży ekran. Oczywiście gwint pięćset dziesięć, no i tu macie miejsce, jakbyście chcieli ładować akumulatory U S B-kiem, to oczywiście możecie, macie tutaj taką opcję, więc możecie sobie tu podładować, ale ja zachęcam was do korzystania z zewnętrznych takich ładowarek do akumulatorów. Zaraz przejdziemy do reszty tutaj, ale trzeba zobaczyć, co mamy jeszcze. No oczywiście tu takie pudełeczko i w środku wysypiecie kabelek do ładowania właśnie, no i w środku jeszcze taką gumkę do... No wyjdź, kurde, wyjdź. Znajduje się ta gumka, która jest tutaj, wymienna. No i śrubeczki do wymiany, jakbyście chcieli sobie tam wymienić. Dobra, póki co to chowamy, nam się to nie przyda. No tu jak ściągniecie, to jeszcze pod spodem macie instrukcję obsługi.
Tą wizytówkę, tam karta gwarancyjna i tak dalej, ale to już nie będę tego wyciągać, żeby tutaj tego nie zamulać. Dobra, box się tak prezentuje, klapka fajnie się otwiera, fajnie to wygląda, jest bardzo wytrwałe. Słuchajcie, nic nie trzeszczy, nic się nie rusza. Jak machacie, to naprawdę nie wydaje dźwięków ta klapka, więc jest stabilnie przymocowana. Tutaj jednym takim ruchem otwieracie sobie, macie tutaj miejsce na dwa akumulatory jeden osiem sześć pięć zero, po które właśnie idę i je sobie od razu wsadzimy. Dobra, akurat ja mam tutaj H G dwa, tutaj macie pokazane plus minus, plusem w tą stronę, minusem w tą. Sobie wciskacie, przesuwacie. No i klapeczka założona. No i teraz pięcioklikiem odpalacie nasz sprzęt. Wow. Ekran naprawdę duży, jakość bardzo fajna. Patrzcie, macie tutaj pokazane baterie. No ja akurat mam teraz tak nierówno naładowane, więc pokazuję wam stan obydwu baterii. No, no atomizer za chwilę podłączę. No macie tutaj dwa przyciski do regulacji mocy, jeden główny. Moc się akurat zmienia w ten sposób, widzicie, nawet płynnie to działa. Ja sobie ustawię czterdzieści pięć watów może, bo za chwilę tutaj podłączę moją górę, którą sobie wcześniej przygotowałem. Oczywiście box wam pokazuje też tutaj oporność grzałki i tak dalej, ale dobra, wkręćmy sobie może tą górę, moją ulubioną, którą już znacie, profile. No i teraz powinno nam wszystko pokazywać. zero przecinek piętnaście ohma, volt dwa przecinek sześćdziesiąt jeden, ampery, to jak wiecie, wciskacie guzik, akurat to podaje. No i liczy wam pufsy i to jest fajne też, też boksik liczy pufsy, więc to jest super. No kolor, widzicie jak to się prezentuje, bardzo przyjemnie. Od razu jak trzymamy tego boksa, to porównam go do tego boksa, to jest właśnie le-, wersja Legend, bez ekranu taka, no tak, tak, tak się różnią. Wielkościowo są bardzo podobne i, i taką teksturą tutaj też jest to wcięcie takie, tylko że no troszeczkę inaczej to tutaj wygląda. I tu macie ten fajny wielki ekran, no tutaj macie taki ekranik mniejszy. Bardzo przyjemnie się go trzyma, wygodnie, guzik też jest całkiem fajny, więc możecie sobie chodzić i wapować. No ale idziemy już do góry i przetestujemy sprzęcik, jak on sobie tutaj daje radę. No oczywiście jak klikniecie trzy razy przycisk power, to możecie sobie... Nie, czekajcie, nie zaskoczyło mi. Standard, nie. O, teraz power, V P C macie bypass, możecie sobie tutaj ustawiać wszystko oczywiście, jak tylko chcecie. No ja zostanę na power, standard, power, full soft, czyli soft no to wam będzie zaczynało od mniejszych watów, standard i powerful, czyli jakby więcej watów wam od razu napierdziela. No ja wolę na standardzie, nie będę się tutaj bawił. No i tu macie różne tryby, możecie sobie zapisywać, nie? To jest fajne. No dobra, weźmy na ten M jeden. Jak przyciśniecie dwa przyciski, właśnie te, czekajcie, o, te przyciski przytrzymacie trochę dłużej, to możecie zablokować Waty albo odblokować. Przycisk do góry i power to możecie sobie zwiększać albo zmniejszać jasność ekranu, to też wpływa na wyczerpanie waszej baterii. No ja zostawię sobie jakoś tutaj na właśnie pięćdziesięciu procentach. Oczywiście jak klikniecie trzy razy power button, podświetli wam się to M jeden. Teraz przytrzymacie te dwa przyciski, to możecie wejść w menu tutaj. Macie tutaj sobie na przykład taki fajny tryb i możecie sobie zmieniać, jak tutaj będzie wasz box wyglądał. Macie takie różne tryby, właśnie taki, taki i taki. Ja zostawię póki co ten, no ale sami widzicie, że możecie sobie wszystko pozmieniać tak jak chcecie. Możecie zmienić kolorek, jest na przykład taki zielony, czerwony, żółty, pomarańczowy. Bardzo fajnie to wygląda, więc ja zostawię teraz też niebieski. No tutaj macie jeszcze wersję, możecie sobie sprawdzić. No i to, to nie wiem od czego to jest funkcja, być może od pokazywania stanu baterii, ale nie jestem pewny. No dobra. Przeskoczyło mi na M jeden. Dobra, wracamy na stół do góry i testujemy. Dobra, jesteśmy już na górze, mamy naszego boksa po odpakowaniu, wsadzone akumulatory, pokazałem wam tutaj, jak się obsługiwać z menu mniej więcej, o tym co tutaj, jakie to są funkcje, to, że macie tu gwint pięćset dziesięć, to wszystko już wiecie, dwa akumulatory, na przykład H G dwa, jeden osiem sześć pięć zero, czyli te takie standardowe y, akumulatory. No ale dobra, czas przetestować chmurkę na tym boksie. No oczywiście to jest box, to nie jest góra, więc chmurka będzie pewnie podobna, no ale widzicie, jak to się prezentuje w dłoni. Klasyczek. Znaczy w sumie to nie klasyczek, to jest nowoczesność. Macie tutaj zajebiście duży wyświetlacz. No kiedyś to w telefonach takie wyświetlacze były, a teraz macie taki wyświetlacz w boksie. Macie fajne tryby, możecie sobie tutaj ustawiać jak tylko chcecie, kolory też możecie zmieniać jak tylko chcecie, więc tutaj macie wolną rękę co do modyfikacji. No i wiecie, no wiecie, no jak to wygląda. No ja sobie tak trzymam w łapce, z tej strony też może wam pokażę. Wygląda fajnie. Tylko czekajcie, bo oczywiście nie, nie, nie każdy ma yy, ten kartomizer czy coś tam takie ze szkiełkiem, fajne pojemniczki. Ja mam takie coś, że musicie tutaj wlewać na żywca wszystko, więc muszę zalać czasem olejek. Podczas filmiku też niestety. No i tyle. Wow, zaliczyło mi, że zrobiłem jednego pufsa. Ciekawe, od ilu sekund liczy. Pufsy liczy od sekundy. No tak próbuję teraz, wapuję i mi nie liczy pufsów, bo ja biorę zawsze takie zero osiem, nie? Takie szybsze buszki, czyli jak bierzecie sekundowego bucha co najmniej, to macie zaliczonego tutaj na dole w puffsach, no ale ja nie wziąłem, więc mi nie liczy.
<coughs> Było ponad jedną sekundę i jest zero zero dwa pafsy, widzicie teraz tutaj, powinniście mieć pokazane, tutaj widać wszystko. Więc no to tyle z tego boksa, zajebisty, polecam wam, no i możecie, możecie kupować go, bo naprawdę no jest fajny. No nie jest tanim sprzętem, bo kosztuje te ile tam, do trzystu złotych, trzysta złotych go kupicie, no jak macie trochę budżetu tutaj, no to możecie zaszaleć sobie, no ale widzicie, co wam tutaj oferuję, że jest wodoodporny, że jest wstrząsoodporny, jest niezniszczalny, tak jak Aegis Legend, tylko że macie większy ekran tutaj, więc nie wiem, czy na ten ekran nie trzeba uważać, ale no ja bym uważał, jak na każdy w sumie ekran. No ale jak wam spadnie na ziemię, nic się nie stanie, ma takie fajne wykończenia gumowe tutaj wszystko. Klapka też jest super i to jest fajne, że teraz we papierosach te klapki są takie mocarne, bo zazwyczaj to był największy problem, że ta klapka jakaś taka się luźna robiła, a tutaj nic nie słychać. Jak trzepiecie, rzucę zaraz, nie no nie rzucę nim, ale no wiecie, nie słychać żadnych problemów. No. I się fajnie, fajnie wapuje z tego sprzętu. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału tutaj mojego i no i zapraszam was do kolejnych recenzji, a teraz już bez gadania chmurka na koniec. Trzymajcie się. Cześć. I nie ruszaj się kamerą. No kurde, z tej góry to kurwa zawsze takie chmurki napierdala, nie? Tak, ta góra to jest taki kurde kozak wśród tych kurde gór wszystkich, nie wiem.
I know it's bad luck, and it's to mad love.
Parowóz Whistler.
No, I did my best and everything within my power.
Mhm.
And you and me were
Naprawdę, tej góry, to ciebie góro nigdy nie zamienię, na żadnego innego. No po prostu, no po prostu nie umiem, no. Po prostu jak będzie jakiś lepszy, to, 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 to cię zostawię, ale póki co to, to jest, to jest mm, takie cudeńko. Mm, no. Po prostu raj, raj, raj dla języka, dla nosa, to w ogóle. Mm, no.